Siemano widzowie! Witam was już w kolejnym odcinku z Pet Sim 99. I dzisiaj w sumie to już w wigilijnym odcinku, bo jak to wychodzi, prawdopodobnie jest niedziela, czyli Wigilia. Ale co będziemy dzisiaj robili, widzowie? Mamy tu Crystal Chesty, zadanie jest proste. 100 kluczy, jeden huge, musimy go dropnąć. I mam nadzieję, że nam się to uda, także ty, drogi widzu, bez przedłużania strzel tutaj koniecznie łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. My bez przedłużania od razu odpalamy sobie tu potkę na szczęście, bo nasza się kończy. Wiem, że to nic nie daje, tak wiem. Księgi mamy odpalone i jeszcze tradycyjnie nasz ukochany ananasek. I on również jest odpalony, więc możemy zaczynać, bo 100 chestów trochę zejdzie, więc nie będę wam, widzowie, przedłużał, tylko pokazuję, co dropi. Giant Coin Jar, okej. Speedrunujemy te chesty, widzowie, bo 100 chestów, naprawdę myślę, że ten odcinek może trwać na spokojnie z 25-30 minut. Ale liczę coś potężnego, okej, Strong Petsy, Łowcy Skarbów 4, fajnie. Przydadzą się te książki, nie będę narzekał z nich. Oj, tutaj to już totalny kloc. Ale ten huge jest, widzowie, nasz, on musi nam dzisiaj dropnąć, 600 osób go ma. Widz, mogę wam powiedzieć oficjalnie, że dropnął takiego huge'a właśnie za pomocą jednego otworzonego chesta. Otworzył sobie dosłownie jednego chesta i go dropnął. Więc jak widz dropnął, to ja też muszę, nie mogę być słabszy. Musi mi dropnąć. Coin czwórka, spoko. Z ksiąg nie będę narzekał, może jeszcze fortunka przy okazji dropnie, jak po ostatnim openingu, jak doskonale pamiętacie. Było 50 chestów, dropnęły 4 fortunki. Dzisiaj 100 chestów, to liczę na huge'a. Bo został w sumie ostatnio dodany w update'cie, ale to raczej już każdy wie. Name tag. Po co nam w ogóle name tag jest? Tap Power, Strong Petsy, okej. A i też mam taktykę. O, poczekajcie, bo Happy Pets nam dropnęły, fajnie. Coin czwórki, Tap Power, okej. Te Happy Pets chyba nie są drogie. Ale widz mi podsunął taktykę, żeby właśnie szybko podchodzić, odchodzić, szybko podchodzi, odchodzi i tak zdecydowanie szybciej otwiera się właśnie te chesty. Więc tak będziemy robili i tak speedrunowali. Uuu, Charmstone, bo został ostatnio dodany, let's go. Nie wiem, czy sobie go w sumie otworzyć, czy widzowie nie otwierać. Ile jest na niego procent? Bo ostatnie moje Charmstone ich trochę otworzyłem. 0, 2, 4, 5, okej. Z jednego ostatnio na live'ie dropnął mi oczywiście Strange Charm, a z pozostałych, no to, no widzicie, co mi dropnęło. Ale dobra, zróbmy dla kontentu, otwórzmy i co nam dropnęło? Uuu, ej, oddają ostatnio te charmy, Coin Charm. Elegancko, od razu sobie go ubiorę na tego tajnika. Albo na tego, bo ten taki biedny, dobra, na tego zakładamy, więc sukces i lecimy dalej z openingiem. O, siemano kotek, co tam? Myślisz, że mi dzisiaj dropnie huge'ik? Jak dropnie huge'ik, to się pogodzimy, dobra? Bo ostatnio, widzowie, nie wiem, czy oglądaliście, ale niestety pokłóciliśmy się z tym kotkiem. Dzisiaj się mam nadzieję, że pogodzimy, kolego. Ja dzisiaj mam dobry humor, więc mam nadzieję, że mi kotek przyniesie szczęście i mi coś tutaj dropnie. W sumie coś, no ja nawet fortunek, widzowie, nie chcę. Ja chcę tylko jednego huge'a. 100 kluczy i jeden huge, nic więcej.
Bo te klucze kosztowały mi ponad 5 milionów. Więc jak dropnę huge'a, będę totalnie na zero. Więc proszę bardzo, dajcie mi tutaj huge'a. Okej, Crystal Cave, fajnie. Będę miał jeszcze jedną szansę na huge'a. W ogóle co by się wydarzyło, jakby mi dwa huge dropnęły? No wtedy to ja bym był, przysięgam, w totalnym szoku, ale jest to możliwe. Chociaż prawdopodobieństwo jest 1 na milion, to po ostatnich openingach moich i otwieraniu jajek wiem dokładnie, że jest to możliwe. Bo jak w Pet Sim X na koniec miałem totalnego pecha, to w Pet Sim 99 mam totalne szczęście. No, nie liczymy tego koła fortuny, bo koło fortuny to jest najgorsze, co może być. Nie polecam wam kręcić tym kołem, no chyba że za friko, ale kupować ticketów odradzam z automatu. Kto ogląda odcinek, jak kręciłem tym kołem fortuny, doskonale wie. 100 ticketów albo 50, bo już nie pamiętam. I nic totalnie nam nie udało się zdobyć, więc no, odradzam serdecznie. No ale dobra, czekajcie, bo ile już otworzyłem tych skrzynek? Ja speedrunuję te skrzyneczki. Już 27 za nami i nic ciekawego tutaj nie dropnęło. Halo, halo! Co to ma być, widzowie? Czyżby znerfili pode mnie tego chesta? No nie, no tak nie może być. Ostatnio w tym momencie już pewnie dwie fortunki dropnąłem, albo jedną przynajmniej, a tutaj aktualnie, no, kiepsko. Ja i tak wiesz, że coś dropnie. Zresztą trzeba zaczarować tą skrzyneczkę, widzowie, jakoś. Trzeba jakoś ją podejść, obkręcić i fortunka albo huge teraz może dropnie. Uwaga, uwaga, uwaga. O, mówiłem! Zaklęcia oddają. Exotic Pet. 200 kgmów na plus już jesteśmy. Fajnie, fajnie. Ale liczymy na coś jeszcze potężniejszego dzisiaj. A i sorry, że tak szybko otwieram, ale wiecie, no ja nie chcę, żeby ten odcinek trwał dla was pół godziny, bo i tak ledwo kto go obejrzy, więc chcę przyspeedrunować i zobaczyć, czy coś ciekawego nam tutaj dropnie. Proszę, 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 no coin czwórka, średnio mi to potrzebne, bo już mam tyle na coin, że mi starczy. Strong Petsy również mi średnio potrzebne. Chyba że dadzą nowe enchanty, to wtedy się może przydadzą, ale póki co, no to liczymy na coś lepszego. Nie zielone, nie niebieskie, dajcie mi legendary albo mityczne. O, jest Exotic Pet! Bardzo fajnie, Exotic też przyjmujemy. Czyli dwa egzotiki, okej, fajnie. Uuu, Midas Touch, ej, co jest? No, powoli ta skrzynka, wam powiem, że się rozgrzewa, fajnie, fajnie. No, Lightning, naprawdę ta skrzynka się powoli rozgrzewa. Cztery chyba mityczne, w sumie to jeden to jest Exotic. Ale cztery księgi w ciągu, nie wiem, minuty? W sumie to trzy, bo Exotic wcześniej, ale no w ciągu 2 minut na pewno cztery księgi nam dropły, fajne nawet. Tylko to dalej nawet nie jest fortunka, no. One są fajne, kolejny Lightning w ogóle, hej. Ja nie chcę Lightningów, bo one chodzą po 40 koła zaledwie, dajcie mi coś lepszego tutaj. Nie żebym narzekał, co nie, ale Lightning nawet jednego klucza nam nie zwraca. Coś lepszego teraz? Ajajajajaj. Panie kotku, ja od pana pożyczam te berło, niech pan nie ucieka, ja pana złapię i tak. Dobra, dzięki, mamy berło, widzowie. I lecimy dalej z tym opening jorem. Coin czwóreczka.
Mamy fortunę, mamy fortunę, widzowie, pierwsza fortuna na dzisiejszym openingu, let's go, elegancko. Czyli już milion zwrócił nam się, plus te księgi to z 1,5 miliona, jeszcze tylko 3,5, więc ten huge musi być nasz, przypomnę, musi. Nie ma innej opcji, ja go muszę dropnąć, to nie jest, że chcę czy coś, ja go muszę dropnąć. Ja sobie nie wyobrażam innego w ogóle scenariusza. Ja już w głowie mam tylko zakodowane huge pet, huge pet z tego chesta, nic więcej. Ale fortunka bardzo fajna, nie wybrzydzam, bo na pewno mega oddaje i mega jest dalej droga, bo chodzi dalej po ten milion. Więc fajnie. Ta power czwórka, no to już niezbyt fajnie. No dobra, halo, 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 panie Huge'u, pan już niech wyskakuje powoli z tego chesta, bo już połowa z openingu za nami. Pan już by mógł wyskoczyć, prawda? No, no, no. Nie taki drop, takiego sobie nie życzymy niestety. Teraz fortunka, pół. Łowcy skarbów 4. To nie jest dalej to, ale to jest fajny enchant i polecam wam go stosować. Crystal Key, okej. Kolejna szansa na dropnięcie Huge'a z Afriko, spoko. I teraz Strong Petsy. Nie no, widzowie, trzeba jakąś nową taktykę przystosować, wiecie? Tu mamy Huge Huntera, no to powinien nam dropnąć, ale może weźmy sobie jeszcze, ubierzmy coś takiego jak... O! Rainbow tutaj owocek. Może on nam doda szczęścia, plus, plus, plus... Kostka? Nie no, to jest bardziej taki dog wizard chyba, tak? Huge wizard, no to nawet nie jest dog. To raczej kostka na niego nie zadziała, ale zobaczymy, zobaczymy. Nie no, taki speedrun wlatujesz do szok. Ja nawet nie patrzę za bardzo na te itemy. Tak na szybko przeglądam tylko. Więc nawet jakbym się nie zdziwił, jakby już dropnął ten huge, ja bym nie widział go. Ale chyba jeszcze nie dropnął. Ale wiecie co? Spójrzmy sobie tak na szybko. Przejrzałem na szybko i niestety go nie ma, więc nie dropnął nam jeszcze. Diamond Flag, Coin trójka. Fortunka teraz. Jednak nie. Ale może teraz fortunka, fortunka, let's go. No, coś te chesty są chyba zniszczone, widzowie. Jak ostatnio tak ładnie dropiło, to teraz jakiegoś peszka mamy. No niby jest ta jedna fortunka, prawda? I te exotic pety, ale to jeszcze nie jest to. Crystal Key, okej. Co ja jakby się Huge'a nie udało, w co bym celował? No szczerze, Royalty Char na pewno by mnie ucieszył. Lub dwie na przykład te fortunki. Jakby jeszcze dwie dropnęły, też bym był ok. Nie narzekałbym, bo ten opening i tak by był albo na lekki minus, albo na zero. Byle tylko, widzowie, nie być na minus. Chciałbym być albo na zero, albo na plus. I Exotic Pet kolejny, już trzeci. Z samych tych księg mam już chyba 900 tysięcy, więc fajnie. Już mamy 2 miliony na pewno zarobione. To jeszcze tylko 3. Łowcy skarbów, Tap Power. Ile nam tych kluczy zostało? 30 kluczy. Ej, naprawdę, widzowie, potężny speedrun zrobiłem, potężny. Myślałem, że odcinek będzie trwał tutaj z 20-25 minut, a tu jednak uda nam się może nawet w 10 to nagrać. Jak będzie ostatnie, nie wiem, z 15 kluczy, trochę zwolnimy ten opening, bo powiem szczerze, że jak tak szybko otwieram, to nie oddaję. Jak otwierałem bardzo powoli, to mega oddawało.
Chyba po prostu ten huge nie jest w stanie się załadować tak szybko. Nie no dobra, 26 kluczy. 3/4 openingu za nami. Troszkę się przejmuję, że nie będzie tego huge, ale jest fortunka, jest fortunka, dobra. Nie narzekam, jest fortunka. Te klucze zawsze oddaję, nie wiem czemu, ale zawsze. Ilekolwiek sztuk otworzę i tak oddadzą. Przeliczmy sobie tak na szybko, dwie fortunki to jest około niecałe 2 miliony. Tu mamy prawie że milion. Dołóżmy Midas Toucha, to są 3 miliony. A wydałem 5 chyba równe, dokładnie 5. Więc jeszcze potrzebuję dwie fortunki. Dwie fortunki albo jednego takiego huge'a. Wierzę, Preston, że dasz mi coś takiego. No święta już są, widzowie, są święta. Na święta Preston bym mógł oddać. Chociaż wybredny nie będę, bo ostatnio udało mi się dwa huge zdobyć, huge żyrafę i tego innego, nie wiem jak się nazywa totalnie. Mermaid czy jakoś tak. I to dosłownie po 8 godzinach dropienia, więc kto oglądał odcinek, ten wie. Mega szczęście, Preston świąteczny prezent taki mi sprawił. Ale jeszcze tak dodatkową wisienką na torcie byłby ten huge, bo mega mi się podoba, jego na pewno bym nie sprzedał. Bo moim zdaniem z tych huge aktualnie, które są w grze, on jest najpiękniejszy. No nie licząc Hipomelona, o, w ogóle Charmstone. Nie licząc Hipomelona, tylko mi Hipomelon jest z tych fruit eggów, na które mi niestety niezbyt stać, bo jeden taki chodzi 600k. No ale nie licząc Hipomelona, ten huge jest drugi najpiękniejszy w tej grze moim zdaniem. Dobra, dawaj mi tu coś jeszcze fajnego. Okej, sekundka przerwy, otwórzmy sobie kolejnego Charmstone'a, wiesz, że coś dropnie ciekawego. O, glittering! Ej, co jest? Ten opening faktycznie może wyjść na zero, bo to jeszcze charmy dropnęliśmy. Glittering jest drogi, poczekajcie. Coin Charm 150 koła, glittering 700 tysięcy. Czyli kolejny milion, brakuje nam miliona, więc jedna fortunka jakby dropnęła, to już byśmy byli na zero. Więc fortunka musi dropnąć minimum, minimum. Let's go, let's go, let's go. No, name tag chyba nawet nie jest warty tysiaka, więc to chyba nie jest to. W tego nie celujemy. Lecimy dalej, lecimy dalej. Mamy Toyban. No to też nie jest to. 14 kluczy nam zostało. Ej, naprawdę już coraz mniejsze szanse wam powiem. Ale nadzieja umiera ostatnia. Może się uda w ostatnich tych chestach dropnąć. Uwaga, 13 kluczy. No, Strong Pets 4. Lecimy dalej. Ostatnie 12, name tag. Teraz może Łowcy skarbów i koń czwórka. No nie jest to to, czego szukamy, widzowie. To nie jest to. Dawaj huge'a mi tutaj, no. Tutaj to już w ogóle nic nie dropnęło totalnie. 9 kluczy nam zostało, widzowie. 9 ostatnich kluczy i jest Midas Touch, tylko że on jest warty 100-150 tysięcy. No to teraz, dodając tego Midas Toucha, chyba mamy równe 4 miliony. Łowcy skarbów 4. No daj tego huge'a, no ja go bardzo chcę. Ja pewnie jeszcze dokupię klucze i będę otwierał na live, znając życie, bo ja go naprawdę bardzo chcę. Jak tak podlicząc, ile wydałem na te klucze, to ja bym sobie mógł go na spokojnie kupić. Ale nie, ja muszę go dropnąć, nie chcę go kupywać. Ja muszę go dropnąć, widzowie. Bo to jednak jest totalnie coś innego, jak kupić tego huge'a, jak dropniecie.
Ile kluczy? 3 klucze ostatnie, widzowie. Ostatnie 3 szanse. Czy uda nam się dropnąć? No jeżeli zostawiliście łapeczkę w górę, to na pewno nam się uda. A zobaczymy, czy widzowie mnie tutaj lubią, czy niestety niezbyt. I no tutaj chyba niestety jakiś ziomek nie zostawił łapki w górę. No ale okej, uznajmy, że się poprawił. Uwaga, co dropnie? No chyba jednak nie zostawił, ale dobra, teraz na pewno już zostawiłeś łapkę w górę, prawda? I uwaga, patera, patrz teraz, patrz teraz, co się dzieje. Puh! No niestety nie udało się, widzowie. No huge nam się nie udało zdobyć, ale ja i tak jestem szczęśliwy z tego openingu, nie będę smutny. Jakby mi nic nie dropnęło, pewnie bym był bardzo smucony. Ale z racji tego, że dropnęły nam dwie fortunki, 3 exotic pety, Midas Touch, glittering w ogóle z charmów, coin charm, czyli około 4 miliony gemów. Tak sobie przeliczając, to jestem na minus tylko milion, a milion w tych czasach to jest nic. Odrobię go pewnie w godzinę, max dwie. Ale Huge'yku, ja ci nie odpuszczę, będę próbował ci dalej dropić. No ale dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Teraz na ekranie macie ostatniego zwycięzcę odcinka, który zwycięża Midas Toucha, więc kolego, koleżanko, serdecznie ci gratuluję i zgłoś się po nagrodę. A póki co to na tyle w tym odcinku, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, do następnych takich i siemano! A, i jeszcze wesołych świąt, bo zapomniałem dodać.